Dzień dobry wieczór, jest dwudziesty szósty dzień maja, do końca roku pozostało dwieście dziewiętnaście dni. Swoje imieniny dziś obchodzą Emil, Ewelina oraz Paulina. Wszystkiego najlepszego dla Was. Natomiast w Polsce obchodzimy Dzień Matki. Odcinki mojego podcastu możecie również posłuchać na platformie Spotify. Chciałbym również poinformować, że jeśli masz ochotę, to możesz mi postawić wirtualną kawę, żebym nie zasnął przy nagrywaniu kolejnych odcinków. Linki znajdziesz w opisie filmu. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. Rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci. To powstanie styczniowe i zwycięstwo powstańców w bitwie pod Salichą. Umowa, jaką zawarł dowódca mającej się tworzyć partyzantki powstańczej na Ukrainie generał Edmund Różycki z powołanym przez Rząd Narodowy w Warszawie na wodza naczelnego ziem ruskich generałem Józefem Wysockim, uzależniła wybuch powstania od przysłania przez tego ostatniego silnych posiłków z terenów wschodniej Galicji. Wybuch powstania wyznaczono na datę ósmego maja. Tegoż dnia generał Różycki na czele roty kawalerii wyruszył z Żytomierza w stronę Galicji, licząc na rychłe wsparcie Wysockiego, co jednak nie następowało. Czas mijał i mimo iż złota chramota przyjmowana była życzliwie, oddział Różyckiego nie powiększał się liczebnie, a wszystkie pozostałe partyzantki, w tym kijowska, zostały rozbite w przeciągu niespełna dwóch tygodni. Sytuacja pomału stawała się dramatyczna, ponieważ na znajdującej się w okolicach Starokonstantynowa Różyckiego maszerowały w tym momencie trzy oddziały rosyjskie, co w każdej chwili mogło zakończyć się dla jazdy wołyńskiej całkowitą klęską. dwudziestego szóstego maja, mając odciętą drogę odwrotu, stojąc niedaleko wsi Salicha, natknęła się ona na znacznie liczniejsze oddziały rosyjskie. Według Mariana Dubieckiego, sekretarza Rusi w Rządzie Narodowym, autora szkicu biograficznego o Edmundzie Różyckim, w bitwie pod Salichą po stronie polskiej walczyło około dwieście sześćdziesiąt osób. Rosjanie dysponowali trzema rotami piechoty i stu dwudziestoma kozakami. W sumie siedmiuset dwudziestu ludzi, czyli siłami trzykrotnie większymi od polskich. Ustawiwszy swoje wojsko w dwuszeregu, zanim moskiewska piechota zdążyła zsiąść z wozów, Różycki wydał swoim szwadronom rozkaz ataku. Te, mimo iż musiały pobiec około kilometra pod ogień tyralierów, dosłownie wyrąbały sobie drogę lancami, rozbijając doszczętnie czworobok, w którym ustawił się nieprzyjaciel. Do anegdotycznych należy opowieść o kapitanie Michnowie, dowódcy drugiej kompanii, który ze strachu przed Polakami schronił się pod mostem znajdującym się we wsi. Po pewnym czasie nadeszły posiłki rosyjskie w sile trzech rot, jednakże widząc ogrom klęski, nie odważyły się one atakować powstańców, którzy w dwa dni później, nie doczekawszy się odsieczy, weszli na terytorium austriackie, gdzie Różycki zarządził rozwiązanie oddziału.
W roku dwa tysiące pierwszym w Krakowie odsłonięto pomnik psa Dżoka. Pomnik upamiętnia psa Dżoka, czarnego mieszkańca, której właściciel w tragicznych okolicznościach zmarł na zawał serca w pobliżu ronda Grunwaldzkiego. Pies czekał tam na swojego pana. Dokarmiany przez mieszkańców Krakowa, budził zdziwienie i sympatię. Po około roku oczekiwania pozwolił się przygarnąć nowej właścicielce. Kobieta zmarła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, zaś Dżok uciekł i wałęsając się po terenach kolejowych zginął pod kołami jadącego pociągu. Mimo początkowego braku przychylności władz miasta do powstania pomnika przyczyniło się wiele organizacji. Twórcą rzeźby pomnikowej jest Bronisław Chromy. Jej odsłonięcie dwudziestego szóstego maja dwa tysiące pierwszego roku dokonał pies. W uroczystości wzięli udział między innymi prezydent Andrzej Gołaś. W chwili odsłonięcia był to trzeci pomnik psa na świecie. Niewielki pomnik przedstawia psa wewnątrz rozłożonych ludzkich dłoni, wyciągającego lewą łapę w kierunku widza. W założeniu symbolizuje psią wierność oraz ogólnie więź zwierzęcia z człowiekiem. Część druga. Kartki z kalendarza Świat. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy. W Harbinie w okupowanej przez Japończyków Mandżurii została założona przez rosyjskich emigrantów politycznych Rosyjska Partia Faszystowska. Rosyjska Partia Faszystowska została utworzona dwudziestego szóstego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku w Harbinie z inicjatywy Konstantina Radziejewskiego, który objął funkcję sekretarza generalnego. Grupowała Rosjan, którzy byli zmuszeni opuścić kraj po zwycięstwie wojsk bolszewickich w wojnie domowej. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku połączyła się z Wszechrosyjską Organizacją Faszystowską, zachowując dotychczasową nazwę. Wykorzystując działaczy partii, zorganizował międzynarodową sieć białych emigrantów z siedzibą w Harbinie i dwadzieścia sześć placówki w różnych państwach na całym świecie. Rosyjska Partia Faszystowska liczyła około dwunastu tysięcy członków. Prowadzili oni antykomunistyczną propagandę oraz dokonywali ataków sabotażu na przygranicznych terenach Z S R R. W ramach tych zadań członkowie ugrupowania zainstalowali około trzy kilometry przed sowiecką granicą wielką świecącą swastykę, która symbolizowała ich siłę wymierzoną w sowieckie władze. Japońskie władze rozważały koncepcję utworzenia rosyjskiego marionetkowego państwa na granicy z Mandżuku.
Współpraca wojskowa z Japończykami trwała już od tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku, kiedy generał major Kocumbara, szef japońskiego ośrodka wywiadowczego w Harbinie, zwrócił się do generała Władimira Kośmina, jednego z przywódców rosyjskiej partii faszystowskiej, z propozycją utworzenia rosyjskich oddziałów wojskowych. Działalność rosyjskiej partii faszystowskiej zakończyła błyskawiczna sowiecka ofensywa w Mandżuku w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Natomiast Radziejewski, wierząc, że rząd Józefa Stalina ewoluuje w kierunku nacjonalistycznym, poddał się dobrowolnie wkraczającej do Harbinia Armii Czerwonej. Następnie powrócił do Z S R R z obietnicą pracy w jednej z gazet, ale natychmiast został aresztowany i skazany na śmierć. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi. W Moskwie podpisano traktat radziecko-brytyjski. Militarny i polityczny traktat sojuszniczy zawarty pomiędzy Wielką Brytanią i Z S R R w czasie drugiej wojny światowej dwudziestego szóstego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w Londynie przez brytyjskiego ministra spraw zagranicznych i jego sowieckiego odpowiednika. Wedle wstępu zamiarem stron była ścisła współpraca na zasadach Karty Atlantyckiej. Układ obowiązywał strony do wzajemnej pomocy w prowadzeniu wojny, zakazując samodzielnych rokowań z rządem trzeciej Rzeszy bądź innym rządem niemieckim, jaki mógłby powstać przed podpisaniem bezwarunkowej kapitulacji Niemiec. Obie strony ogłaszały zamiar zjednoczenia z innymi podobnie myślącymi państwami w celu zachowania pokoju i przeciwdziałania agresji w okresie powojennym oraz pomoc zbrojną w razie konieczności. siódmego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku Z S R R wypowiedział układ w odpowiedzi na układy paryskie oznaczające wejście R F N do NATO i Unii Zachodnioeuropejskiej, uznając to za naruszenie zakazu z artykułu siódmego. To wszystko na dziś. Bardzo dziękuję za uwagę. Jak zwykle życzę Ci wszystkiego dobrego i zapraszam jutro na kolejny odcinek Kalendarium o godzinie dwudziestej. A tymczasem dzięki wielkiej, narka.
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.